Cześć, witamy Was w naszej drugiej części motocyklowej wyprawy po Norwegii. Po zobaczeniu pomnika Trzech Mieczy w miejscowości Stavanger i przejściu naszego pierwszego na tej wyprawie 5-godzinnego szlaku na Kjeragbolten, przyszła pora na kolejne atrakcje z naszej listy miejsc, które chcielibyśmy zobaczyć podczas pobytu w tym kraju. Naszym kolejnym celem jest Trolltunga, czyli 6-godzinny szlak na język trolla. Niestety po dotarciu do miejscowości Odda, która miała być naszą bazą wypadową, okazało się, że załamanie pogody nie pozwoli nam na ten wielogodzinny trekking. Szukamy jakiegoś noclegu na dzisiejszą noc, z którym mieliśmy malutki problem, ponieważ parę miejscówek, które sobie upatrzyliśmy, były pełne. Ale nie ma tego złego, bo w jednym hotelu pani powiedziała nam, że możemy zapytać na stacji benzynowej. Chwilę później docieramy na pierwszą taką większą i dostajemy taki oto domek cały dla nas w cenie pokoju hotelowego z parkingiem na motocykl pod samym tarasem.
Tam jest stacja benzynowa. Tutaj jest nasz domek z trawą na dachu. A tutaj są ławeczki. A za domkiem jeziorko. Patrzcie, jakie fajne.
W środku są dwa pokoje, salon z kuchnią i łazienka. Za małą dopłatą paru euro dostajemy świeżą pościel, którą sami sobie ubieramy. Następnego dnia po kawie i śniadaniu na stacji benzynowej ruszamy w kierunku drogi trolli. Po dotarciu do miejscowości Sylte odbijamy w lewo na drogę 63 do Andalsnes. To właśnie na tym odcinku pomiędzy tymi miejscowościami znajduje się słynna droga trolli. Liczy ona ponad 106 km malowniczej trasy, gdzie można zobaczyć piękne lasy, górskie potoki i wodospady, pokryte śniegiem szczyty górskie, opuszczone chatki, ale przede wszystkim cieszyć się z jazdy motocyklem po tych krętych drogach. Droga ta otwarta została w 1936 roku, a budowa trwała 8 lat. Przy wjeździe od strony Andalsnes znajduje się jedyny na świecie znak Uwaga Trolle, czyli jedno z tych miejsc obowiązkowych, żeby zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie.
Z każdym zakrętem widoki robią się coraz ładniejsze. Po drodze mijamy wiele małych parkingów i zatoczek, gdzie można sobie zrobić przerwę na posiłek i podziwianie widoków. Powoli zbliżamy się do naszego celu. Na górze znajduje się duży parking, restauracja oraz tablica informacyjna. Ku naszemu zdziwieniu i rozczarowaniu okazuje się, że droga jest zamknięta. Zaledwie kilka dni po otwarciu, w szczycie sezonu turystycznego, gdzie rocznie odwiedza to miejsce setki tysięcy turystów, droga ta zostaje zamknięta ze względu na ryzyko kamiennych osuwisk. Ponoć doszło nawet do uszkodzenia samochodu podczas jednego z wielu takich zdarzeń i droga ta ma pozostać zamknięta do odwołania. Ale nie ma co rozpatrzać. Zawracamy i jedziemy w kierunku kolejnej atrakcji. A miejsca, których nie uda nam się teraz zobaczyć, zostawimy sobie na kolejny wyjazd. Parę kilometrów od nas znajduje się punkt widokowy, więc jedziemy zobaczyć, co to takiego. Z parkingu idziemy po stalowej, krętej rampie, a na końcu coś, czego się nie spodziewaliśmy. Zresztą zobaczcie sami. Piękny wąwóz z widokiem na góry i wodospad, a to wszystko można podziwiać z kawiarni obok, która znajduje się na skraju płyniącej rzeki. Nazwę tej miejscówki podam Wam na dole, ponieważ i tak nie jestem w stanie tego poprawnie wymówić.
Szybka przeprawa promem, parę godzin jazdy w deszczu i docieramy do naszego kolejnego punktu, czyli droga atlantycka.
Zasuwamy promem.
Ta najbardziej popularna droga ma niecałe 8 km długości i zaliczana jest do najpiękniejszych tras turystycznych Norwegii. Znajduje się na drodze 64 pomiędzy miejscowościami Vevang a Karvag. Ten krótki odcinek przecinający morze składa się z 8 mostów i kilku punktów widokowych. Na jeden z nich właśnie podjeżdżamy, żeby rozprostować nogi i przejść się po kamienistym wybrzeżu.
Trasa atlantycka zdobyta, ale wieje tylko trochę.
Droga Atlantycka została uznana za miejsce dziedzictwa kulturowego oraz za norweską konstrukcję stulecia, której koszt budowy pochłonął około 122 miliony koron norweskich i zakończona została w ciągu 6 lat w 1989 roku. Pomimo deszczu i bardzo silnego wiatru, gdzie momentami miałem problem utrzymać motocykl na drodze, miejsce to zrobiło na nas duże wrażenie. Zatrzymujemy się na parkingu, gdzie znajduje się główny punkt dla turystów ze sklepem i kawiarnią, ale my, pomimo kapryśnej pogody, mamy w planie obejść tę wysepkę dookoła wybudowanym tam pomostem w kształcie fali. Koszt budowy tego nowoczesnego punktu widokowego wyniósł około 50 milionów koron. Szkoda tylko, że trafiliśmy na pogodę z taką słabą widocznością.
Powoli dojeżdżamy do końca tej drogi, zawracamy i kierujemy się w stronę promu. Mamy nadzieję, że następnym razem uda nam się odwiedzić to miejsce w lepszych warunkach, choć Norwegia pod tym względem jest nieprzewidywalna. Wjeżdżamy na prom, odpalamy aplikację i szukamy jakiegoś noclegu z ogrzewaniem, żeby standardowo wysuszyć przemoczone ubrania, które przy takiej ilości opadów przepuszczają wodę coraz częściej. Następny dzień wita nas piękną, słoneczną pogodą. No, teraz to można jechać i podziwiać widoki. Krótki postój na stacji benzynowej, kawa, kanapki z supermarketu Rema 1000, mamy ten temat sprawdzony i polecamy, bo naprawdę są pyszne i tanie. Dzwonimy do pensjonatu w miejscowości Odda, gdzie nocowaliśmy wcześniej i pani nam mówi, że jutro ma być okienko pogodowe na Trolltundze, więc plan na dzisiaj: dojechać tam, wyspać się i z rana jedziemy na szlak. Ale zanim tam dojedziemy, mamy przed sobą cały dzień jazdy i delektowania się widokami, które co chwila nas zaskakują. Więc robimy częściej postoje, żeby popstrykać fotki albo po prostu nacieszyć oczy. Trafiliśmy po drodze na taki to oto lodowiec, który był na wyciągnięcie ręki i jeśli nie goniłby nas dzisiaj czas, to pewnie skusilibyśmy się, żeby tam wejść.
Robimy sobie krótki postój na kawę i kanapki, a później mamy w planie zobaczyć ten wodospad z bliska. Ale zanim tam pójdziemy, to pora na jakieś zakupy. Wahałem się nad zakupem trolla, ale ostatecznie wygrał kubek i naklejka z jego podobizną wylądowała na bocznym kufrze. A tak prezentuje się wodospad z bliska. Widzieliśmy go już wcześniej podczas obfitych opadów i wyglądał, jakby spływała z góry potężna rzeka. Parę kilometrów dalej jest kolejny, przy którym trafiła nam się nawet tęcza. Parę wodospadów mamy zaliczonych, więc trzeba troszkę teraz podkręcić tempa, żeby zrealizować dzisiejszy plan, czyli dojechać do Oddy i wypocząć przed jutrzejszym trekkingiem. Ale trafia nam się jeszcze takie ładne rondo w środku góry, podświetlone w kolorze zorzy polarnej, ponoć po to, żeby zmniejszyć monotonność podróżujących. Nie mogłem się oprzeć i zrobiłem rundkę dookoła. I jeszcze tylko przejazd malowniczą drogą wzdłuż fiordu i jesteśmy na miejscu. Szybkie zakupy w Rema 1000 i kolacja gotowa, a z takim widokiem cokolwiek byśmy nie zjedli, smakuje wyśmienicie. Taki mamy widok z naszego pokoju na fiord, a z drugiej strony widok na jezioro, którego nazwę spróbujcie sobie sami przeczytać. Gotowi i podekscytowani jesteśmy już na szlaku. Kanapki i woda spakowane. Możemy zaczynać naszą 20-kilometrową wędrówkę na język trolla, która jest dla nas wisienką na torcie na tym wyjeździe. Ale jak będzie, przekonamy się już za parę godzin. Pierwszy fragment trasy prowadzi przez dolinę po płaskim terenie z małymi kładkami i mostkami. Ale już za chwilę czeka nas najbardziej strome podejście na całym szlaku. Różnica poziomów do pokonania to jakieś 400 metrów. Później idziemy już po dość płaskim terenie z paroma lekkimi przewyższeniami. Jak się później okazało, największym wyzwaniem to był dystans do przejścia.
Słodycze, żeby nie było gdzie wnosić.
A tak krótko informacyjnie, w jaki sposób można dostać się na Trolltungę.
Babka czekolady.
Więc są dwie możliwości. Jedna z nich to bardzo fajnie rozwiązany transport busem z Oddy, który zbiera z paru punktów turystów i dowozi na parking przed szlakiem.
Jadłem dzisiaj czekolady. Ty zjadłaś kostkę przed myciem zębów, a trzy po.
A druga możliwość to własny środek transportu.
No.
My wybraliśmy oczywiście dojazd motocyklem na parking P2 z Kiegedal. Warto zwrócić uwagę na to, że ilość miejsc parkingowych jest ograniczona i lepiej stawić się tutaj wcześnie rano. Z parkingu P2 można iść już piechotą, stromą asfaltową, bardzo krętą drogą. Dystans do przejścia to 27 km. I ten odcinek może już porządnie zmęczyć. A jak się później okazuje, jest to najwyższe przewyższenie na całym szlaku. Na końcu tej drogi asfaltowej, tuż przed samym szlakiem, jest jeszcze jeden parking, P3 Megelitop, z którego zostaje do przejścia już tylko 20 km, czyli jakieś 6-8 godzin w zależności od tempa. Niestety parking ma już bardzo ograniczoną ilość miejsc parkingowych, bo tylko pomieści 30 pojazdów, więc jeżeli ktoś chciałby bardzo tam wjechać swoim samochodem bądź motocyklem, musi niestety dużo szybciej zrobić rezerwację online.
Ciekawe, dlaczego jest zakaz namiotowania, a właściciel
Ale dla tych, którzy nie chcą iść tą drogą asfaltową, można również z parkingu P2 dojechać na samą górę do parkingu P3 busem. Bilet można kupić w okienku przed samym wyjazdem. A jeżeli ktoś chciałby na przykład na ten najwyższy parking dojechać sobie motocyklem i zobaczyć, jak to wygląda, to bez okazania rezerwacji nikt Was tam nie wpuści. Nie ma takiej możliwości. Ale wystarczy już tego gadania. Popatrzmy przez chwilę na widoki.
minimalna skuteczność
I oto jest język trolla i niemała kolejka, w której swoje trzeba wystać. Trolltunga jest to skała zawieszona nad 700-metrową przepaścią, a pod nią cudownie niebieskie jezioro, którego nazwę spróbujcie sobie sami wymówić. Kolejny punkt mamy zaliczony. Teraz tylko parę godzin marszu do naszego parkingu i ostatnie chwile delektowania się tymi widokami. Ale żeby nie było zbyt pięknie, to pół godziny przed końcem zlał nas deszcz. Jeszcze tylko mała kolejka do busa i wracamy do hotelu odpocząć, bo przyznam Wam się, że końcówkę tego szlaku już ledwo szedłem.
Następnego dnia żegnamy się już z Oddą i jedziemy na południe. Droga prowadzi wąskim wąwozem, gdzie jest kolejny wodospad, którego nie można odpuścić, więc robimy sobie krótką przerwę na parę fotek. A tutaj byli nasi, nawet fan klub poczciwego Fiata 126P.
A to są śmietniki. Proszę, jak ładnie.
Po drodze napotykamy na kamienny most nad taką rzeką, wybudowany na początku XIX wieku, który jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, Terland Klop. Ponoć jest kilkanaście takich zabytkowych mostów na terenie Norwegii. Ostatniego dnia w drodze na prom odwiedzamy jeszcze jedno ciekawe miejsce. Dwa małe domy osłonięte dużą naturalną skałą. Takie klify były używane przez ludzi jako schronienie od tysięcy lat. Oba domy pochodzą z XIX wieku, a ludzie prawdopodobnie mieszkali już w tym rejonie od XVI wieku.
Tam jest taka mała chatka dla pieska.
Miejsce to znajduje się przy drodze numer 44 pomiędzy tymi miejscowościami i uważam, że jest to ciekawe miejsce do zobaczenia. A oba te budynki zachowane są naprawdę w bardzo dobrym stanie.
Powoli już się żegnamy z Norwegią. Nasz dwutygodniowy urlop już się kończy i pora wracać. Przez ten czas zrobiliśmy 8000 km. 3 dni słoneczne, reszta deszcz. Zaliczyliśmy dwa długie szlaki. Ile razy przemokliśmy, to już nawet przestałem liczyć. Ale jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy zobaczyć tyle ciekawych miejsc i na pewno jeszcze tu wrócimy. Dziękujemy, że z nami byliście i do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć!